Dzień dobry Państwu. W dzisiejszym odcinku chciałem powiedzieć kilka rzeczy na temat znanego dzieła Tristan i Izolda, a właściwie zastanowić się nad tym, co spowodowało, że to dzieło spotkało się z tak przychylnym odbiorem, cieszyło się takim uznaniem, popularnością nawet w epoce średniowiecza, chociaż wcale nie jest to takie oczywiste. Żeby do tego dojść, trzeba jednak odpowiedzieć sobie na kilka pytań. Pierwsze z nich to jest taka podstawowa zagadka. Czy miłość pokazana w utworze Tristan i Izolda jest prawdziwa? I tutaj oczywiście najczęściej odpowiedź brzmi tak. Dlaczego? Otóż dlatego, że uznaje się, wskazuje się, że miłość Tristana i Izoldy jest przeciwstawiona wzorcowi miłości dwornej, będącej elementem takiego dworskiego konwenansu rycerskiego. Można tak powiedzieć, jak najbardziej. Drugim argumentem na poparcie tej tezy, że jest to miłość idealna, jest to, że nie wynika ona z wyrachowania, nie służy celom politycznym ani ekonomicznym, a przecież wiemy, że czynniki materialne czy polityczne i w średniowieczu, i w kolejnych epokach bardzo często kształtowały stosunki międzyludzkie i decydowały o zawieraniu małżeństw. Tutaj oczywiście nic takiego nie ma. Wskazuje się również, że ta miłość potrafi przezwyciężyć nienawiść Izoldy do Tristana, która to nienawiść wynika z tego, że Tristan zabił brata Izoldy. To też jest prawda. Oczywiście wskazuje się też na to, że bohaterowie, kochankowie, kiedy decydują się być razem, skazują się na liczne niebezpieczeństwa, skazują się na niesławę, na gniew króla, na karę śmierci, na pościgi. Muszą ukrywać się w lesie, narażając na ataki dzikich zwierząt, a także ludzi. Doskwierają im warunki atmosferyczne, konieczność samodzielnego zapewnienia sobie wszelkich dóbr pracą oraz skazują się na biedę, a przecież, i tu mowa szczególnie o Izoldzie, są przyzwyczajeni do życia w luksusie. Niektórzy wskazują jednak, że wcale nie jest to taka miłość idealna. Dlaczego? Przede wszystkim dlatego, że jest wynikiem działania magii, magicznego eliksiru, bez którego zapewne nic by między bohaterami nie zaszło. Druga sprawa. Tristan mimo wszystko decyduje się zwrócić Izoldę królowi.
I wyjechać. Ostatecznie nawet poślubia inną Izoldę, tę o białych dłoniach. Wskazuje się też, że jak to było możliwe, że Izolda nie poznała Tristana, kiedy ten przybył do niej w przebraniu. No, można oczywiście podnosić takie argumenty, szczególnie ten o działaniu magicznego eliksiru jest zasadny. I znowu, a jednak bohaterowie po rozstaniu nigdy nie są szczęśliwi, cierpią, nie potrafią bez siebie żyć. Tristan nie jest w stanie tak naprawdę do końca wytrwać w swoich postanowieniach, oddalić się. Pozostaje gdzieś nieopodal, w ukryciu, pojawia się potajemnie, chce zobaczyć Izoldę przed śmiercią, ona płynie do niego, chociaż dobrze wie, że tym czynem przekreśla właściwie jakiekolwiek szanse na wybaczenie ze strony króla. Czyli bohaterowie niby się rozstają, ale nie są szczęśliwi. Ta miłość cały czas trwa. Ważne jest także to, że jednak oboje umierają z miłości. Tristan na fałszywą wieść, że nie zobaczy już Izoldy przed śmiercią, ona zaś na wieść o śmierci Tristana. Można też powiedzieć, że być może właśnie moc eliksiru powoduje, że jednak ta miłość jest prawdziwa, że ona zbliża się do ideału normalnie nieosiągalnego dla człowieka bez pomocy magii. Drugie zasadnicze pytanie brzmi, czy Tristan jest ideałem rycerza? No i oczywiście tu odpowiedź chóralna, tak, oczywiście jest. Znakomicie włada bronią, jest silny, nie boi się żadnego przeciwnika, nie unika wyzwań, wszystkie podejmuje dla swojego króla, dla innych. Jako jedyny spośród baronów jest gotów walczyć z Morhautem. W Irlandii jest też w stanie, ma na tyle odwagi, żeby jako jedyny podjąć się pojedynku ze smokiem. Reprezentuje króla w pojedynkach i zabiegach dyplomatycznych. I właśnie tutaj ujawnia się też druga część ideału rycerza, który musiał być nie tylko silny, mężny, dobrze wyszkolony, waleczny. Ale Tristan, jak na rycerza idealnego przystało, jeszcze takiego, który jest na tyle sprawny, żeby reprezentować króla, Jest wytworny w zachowaniu, ma dar wymowy, przekonywania, co przydaje mu się nie tylko w dyplomacji, ale i wtedy, kiedy na przykład przekonuje Izoldę, żeby nie zabijała go, mimo że on zabił jej brata. Dodać do tego trzeba, że Tristan ma szereg innych umiejętności, które budzą uznanie rycerzy kornwalijskich i króla Marka, zanim jeszcze wychodzi na jaw, kim Tristan jest naprawdę. Można jednak wskazać, że Tristan wcale takim idealnym rycerzem nie jest, ponieważ popełnia wielkie przewinienie. Nie dochowuje wiary swojemu seniorowi, królowi. To duże przewinienie, ponieważ powinien swojemu seniorowi bezwzględną wierność i posłuszeństwo. Poza tym, zaprzeczając oskarżeniom, Tristan dopuszcza się innej winy, krzywoprzysięstwa, czynu niegodnego rycerza, gdyż rycerz powinien dbać o to, że jeżeli coś obieca, da słowo, to powinien się z tego wywiązać. A jednak, czyli znowu a jednak, Tristan stara się postępować właściwie. Mimo działania eliksiru oddaje Izoldę królowi zgodnie z obietnicą i swoją powinnością wasala. Potem, kiedy uzmysławia sobie swój błąd, oddaje ją królowi powtórnie. Można powiedzieć, że Tristan sprzeniewierza się zasadom tylko wtedy, gdy nie ma siły przeciwstawić się działaniu magii, a to znacznie tutaj osłabia jego winy. Trzecie zasadnicze pytanie dotyczy tego, czy miłość Tristana i Izoldy jest grzechem. Czy jest to miłość występna? Tak. Z punktu widzenia chrześcijaństwa niewątpliwie. Miłość do mężatki jest cudzołóstwem, aczkolwiek to jeszcze mieściłoby się w tej konwencji średniowiecznej miłości dwornej. Poza tym, z faktu, że opiekunka Izoldy udała się w noc poślubną do sypialni króla Marka, aby ukryć hańbę swej pani, wynika, że miłość między Tristanem i Izoldą została fizycznie skonsumowana już wcześniej. Czyli wcale nie jest to taka miłość platoniczna. Jest tutaj konkretny grzech cielesny. Poza tym wypowiedź pustelnika Ogryna nie pozostawia wątpliwości, że ich miłość jest grzechem niezależnie od kontrargumentów, które jest w stanie wysunąć Tristan w tej rozmowie.
Można jednak uznać, że ta miłość niekoniecznie jest taka występna. Trzeba zauważyć, że bohaterowie podejmują czasami, może nawet często wysiłki, by wyzwolić się z tej sytuacji. Znamienna też jest scena, że kiedy śpią w lesie, kładą między siebie miecz, żeby nie grzeszyć, ale żeby też zakomunikować światu, że nie grzeszą. Aczkolwiek, tak jak mówiłem, grzech już popełnili, ale widocznie nie chcą go popełniać więcej. Najważniejsze jednak i zupełnie niespodziewane jest to, że Bóg wydaje się sprzyjać kochankom. Pozwala im unikać zasadzek, pomyślnie przebrnąć Izoldzie przez sąd Boży, karze tych, którzy prześladują Tristana i Izoldę, którzy donoszą królowi o ich romansie. Oni wszyscy giną. Sprawia też cud połączenia trumien kochanków pnączem. Więc jeżeli Bóg sprzyja kochankom, to może wcale oni tak nie grzeszą. Tylko teraz pytanie, dlaczego Bóg im sprzyja? Bo Bóg wie, czym jest grzech. Świadomym i dobrowolnym przekroczeniem Bożych praw. Bohaterowie opowieści nie mają tak naprawdę w pełni wolnej woli. Rządzi nimi moc eliksiru, który jest silniejszy od nich samych. Więc wszelkie, nawet najbardziej heroiczne próby bohaterów dążące do tego, żeby zakończyć ten noszący znamiona występku związek, są skazane na niepowodzenie i to nie z ich winy. Dla Boga liczy się więc to, że próbują walczyć z własnymi pragnieniami, że Izolda próbuje wrócić do swojego i w końcu wraca do swojego prawowitego małżonka, że Tristan, mimo że bardzo kocha Izoldę, decyduje się raz i drugi wrócić się królowi, że jednak wyjeżdża, żeby zdystansować się, jakbyśmy powiedzieli dzisiaj, od całej tej sytuacji. Trzeba się teraz zastanowić, co decyduje o takiej popularności opowieści, której tematem jest, obiektywnie rzecz ujmując, jednak grzeszna miłość. I to w epoce, w której tego typu związki były piętnowane. Co na to pozwoliło? Można uznać, że ta opowieść wyraża pewien taki wewnętrzny sprzeciw ludzi wobec sposobu traktowania instytucji małżeństwa w tamtych czasach, wobec niemożności podążania za głosem serca, że popularność ta jest czymś w rodzaju projekcji pragnień odbiorców do wolności w sferze uczuć, do możliwości poszukiwania szczęścia. Po części jest to na pewno prawda, ale bunt wobec obowiązujących norm, czy to religijnych, czy społecznych, na pewno nie był w średniowieczu czymś godnym pochwały.
Dalej trzeba wskazać, że historia Tristana i Izoldy nie jest pochwałą grzechu, lecz opowieścią o zmaganiach z nim, o tym, jak niszczą bohaterów i ich życie, a w końcu jest pochwałą sprawiedliwości Boga, który rozumie bohaterów i kierujące nimi motywacje lepiej niż ktokolwiek inny. I widomym znakiem w postaci połączenia trumien pnączem pokazuje Bóg, że docenia ich miłość i daje też dowód, że nie karze ludzi za czyny i zachowania, które wynikają nie ze złej woli, lecz zwykłej słabości. I trzeba przyznać, że takie potraktowanie Boga w czasach, kiedy raczej straszono ludzi Jego gniewem, piekłem, sądem Bożym, było czymś niezwykle atrakcyjnym dla wierzących. Bóg sprawiedliwy, Bóg miłosierny, Bóg wybaczający. Trzeba też zwrócić uwagę na jeden niedoceniany aspekt. Podobieństwo historii Tristana i Izoldy do schematu fabularnego tragedii antycznej. Ten gatunek, tragedia antyczna, w Grecji był uznawany za najlepszy. Arystoteles nawet tłumaczy ten fenomen w sposób niemalże psychologiczny. Co prawda, dzieje Tristana i Izoldy nie są tragedią, nie są w ogóle utworem dramatycznym, są poematem, ale proszę zwrócić uwagę, że eliksir, który pojawia się w tym utworze, jest czymś w rodzaju fatum. On określa losy bohaterów i oni tak naprawdę nie są w stanie przezwyciężyć działania tego eliksiru, tak jak człowiek nie był w stanie przezwyciężyć fatum w tragedii greckiej. Trzeba też zwrócić uwagę na obecność w tym dziele konfliktu tragicznego. Bohaterowie muszą określić się wobec sytuacji, jaka ich spotkała. Muszą wybierać między istotnymi, co ważne, istotnymi wartościami. Z jednej strony zasadami religijnymi, normami społecznymi i wiernością przysiędze. Z drugiej strony mamy ich miłość i prawo do szczęścia. Jak tutaj odpowiednie wartości wybrać? Trzeba zwrócić uwagę, że tak jak w tragedii greckiej, każdy wybór, którego dokonają bohaterowie, doprowadzi ich do katastrofy. Dobre wyjście dla Tristana i Izoldy nie istnieje. Albo będą cierpieć z powodu niemożności bycia z ukochaną osobą, albo mierzyć się z wyrzutami sumienia wobec króla Marka, może Boga, ponieść karę, stać się obiektem prześladowań.
No i tak jak wspomniałem, oboje bohaterów spotyka na końcu katastrofa. Śmierć w tym wypadku. Zasadniczo mogli umrzeć z rozkazu króla lub z miłości. Autor wybrał tutaj ten drugi wariant fabularny. Ale jest coś, co wymyka się schematowi tragedii antycznej w tym utworze. Zakończenie tej historii i symboliczne złączenie trumien po śmierci bohaterów przełamuje typową dla tragedii mroczną beznadzieję. Kończąca ich losy katastrofa uwalnia ich od męki, a wspomniany cud pozwala mieć nadzieję na pomyślne zakończenie ludzkich problemów i rozterek w przyszłym życiu. I być właśnie może to podobieństwo fabularne do doskonałego gatunku literackiego, jakim jest tragedia. Może ta pozytywna wizja Boga, przeciwstawiona troszeczkę średniowiecznym wyobrażeniom. Może to wszystko powoduje, że to dzieło właśnie mimo klimatu panującego w tamtej epoce cieszyło się jednak takim uznaniem i taką popularnością. Dziękuję Państwu.